Rusza budowa szpitala tymczasowego w Katowicach. Wkrótce ta hala zapełni się łóżkami.
Będzie posiadał pięćset łóżek, sto łóżek respiratorowych, czterysta łóżek, wszystkie z podpięciem do instalacji tlenowej. Oprócz tego będzie wyposażony w pracownię tomografii komputerowej, pracownię U S G, pracownię endoskopową. Będzie gotowy do przyjmowania pacjentów. Zachęcamy wszystkich i zapraszamy wszystkich do współpracy przy tworzeniu tego szpitala poprzez rekrutację przez naszą stronę internetową.
Żeby w Międzynarodowym Centrum Kongresowym uruchomić nową placówkę dla pacjentów z koronawirusem, potrzeba nie tylko sprzętu, ale również chętnych do pracy.
czterdzieści osiem godzin w przestrzeni publicznej jest informacja o szpitalu dla Śląska. Rekrutacja się rozpoczęła. Z pierwszych informacji wiemy, że co najmniej kilkadziesiąt osób już taki akces zgłosiło, pomimo tego, że jeszcze nie jest to mocno rozpowszechnione. Także wierzymy głęboko, że oprócz tej kadry, która występuje w szpitalu, będzie bardzo mocna kadra, e, która zgłosiła się i będzie chciała pracować na rzecz, na rzecz tego miejsca. Wydaje się, że będzie to osiągalne w najbliższym, w najbliższym czasie.
Budowa szpitala ma kosztować od dziesięciu do dwunastu milionów złotych i potrwać trzy tygodnie. Wiadomo już, że kolejne tego typu placówki są planowane na południu i północy województwa. Jedną z lokalizacji branych pod uwagę jest lotnisko w Pyrzowicach.
Kolejna blokada ronda imienia generała Jerzego Ziętka w Katowicach. Choć tym razem protestujących było znacznie mniej niż ostatnio, to efekt trwających od wielu dni protestów w całej Polsce przeciwko decyzji Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji.
Walczę o wolną Polskę. Już kiedyś walczyłam, walczę po raz drugi. Przyłączam się do tych wszystkich młodych ludzi. Walczę z dyktaturą, walczę o to, żeby te rządy w takiej postaci i w takiej formie, w, jaką, w jakiej funkcjonują, powiedziały już dość, już dość. Dlatego tu jestem.
Mamy dość. Jesteśmy zmęczone, to już jest dziesiąty czy jedenasty dzień strajku. Chcemy w końcu odzyskać swoje prawa. Cały kraj ma stanąć, dopóki ich nie odzyskamy.
No jesteśmy wszyscy za wolnością, za wolnością dla kobiet. Solidaryzujemy się.
Dziś w proteście udział wzięło kilkadziesiąt osób, które samochodami i motocyklami jeździły w kółko po rondzie. Choć nie było ich tak dużo jak ostatnio, to z powodu natężenia ruchu szybko utworzyły się korki. Po kilkudziesięciu minutach protestu policja zamknęła drogę dojazdową do ronda w kierunku Chorzowa.
Wulgaryzmy na elewacjach budynków, zniszczone kapliczki i grób to efekt trwających od kilku dni w całym województwie protestów antyaborcyjnych w sprawie wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Najwięcej aktów wandalizmu znajduje się w okolicach Archikatedry Chrystusa Króla w Katowicach. To tam przez kilka dni rozpoczynały się wielotysięczne protesty.
Ja to uważam, że niech se w domu tak popisze. W mieszkaniu, jak takie to jest ładne i potrzebne, to niech se popisze.
Ale dewastacji jest więcej. To z kolei miejscowość Brzezówka w powiecie cieszyńskim. Tu na cmentarzu komunalnym ktoś oblał czarną smołą pomnik dzieci utraconych.
Ujawniono tam również zniszczenie kłódek, które zabezpieczały bramę wjazdową na teren tego cmentarza. Policjanci prowadzą w tej sprawie na razie czynności sprawdzające. Prawdopodobnie będzie tutaj mowa o uszkodzeniu mienia.
I o uszkodzeniu mienia jest też mowa w Sosnowcu. Tu nieznana osoba lub osoby zniszczyły zaparkowane samochody. Ktoś namalował na nich symbole błyskawicy i wyraz PiS. Na taki akt wandalizmu zareagował prezydent Sosnowca Arkadiusz Chęciński.
Dla nas nie liczą się w tym przypadku poglądy. Absolutnie do takich aktów dewastacji nie ma prawa dochodzić. Niezależnie czy chodzi to o samochody, tak jak w tym przypadku, czy o przydrożne kapliczki, czy też kościoły. Takie dewastacje nie mają mieć prawa miejsca, dlatego też szukamy sprawców.
Niektórzy sprawców nie szukają, a działają na własną rękę. W Katowicach ta zniszczona przydrożna kapliczka została wyczyszczona przez społeczników.
To pokazuje, jak wielką wartość stanowią dla tych osób te miejsca. Tu nie chodzi tylko i wyłącznie o mury, o coś zewnętrznego, bo pamiętajmy, że w wielu wypadkach są to miejsca kultu albo jakieś zabytki naszej kultury, które należy chronić, o które po prostu należy dbać.
To tylko niektóre przypadki zniszczeń wspólnego mienia. Było ich zdecydowanie więcej, choć policja w ostatnich dwóch dniach oficjalnie została poinformowana tylko o czterech tego typu zdarzeniach.
Cmentarze zamknięte, ale handlarze liczą na to, że ludzie i tak kupią od nich kwiaty.
Falami przyjeżdżają, jak mają czas, to przyjeżdżają, ale solidarność ludzka pokazała się w pozytywny sposób.
Żeby na, na, nas wspomóc, to biorą też, że będą sobie ustawiać na balkonach, w dom, domy przyozdabiać tymi kwiatami. A wiadomo, że jak przetrzymają, tak samo pozanoszą na cmentarze.
Podjęta w ostatnim momencie przez rząd decyzja o zamknięciu cmentarzy na trzy dni, w tym Wszystkich Świętych, spotkała się z szybką reakcją samorządowców. W Sosnowcu handlarzom udostępniono parking, gdzie klienci mogą mieć pewność, że zrobią zakupy. Dalej ze wsparciem poszedł Bytom.
Decyzja może być zrozumiała, to już sposób jej podjęcia i czas jej ogłoszenia na pewno nie.
Dlatego staraliśmy się reagować od razu. Po pierwsze, żeby trochę uspokoić nastroje tych przedsiębiorców, którzy będą mieli ogromne straty. Dzisiaj realizujemy to, co powiedzieliśmy, docieramy do tych przedsiębiorców, liczymy, ile będzie w sumie potrzebnych nam na to pieniędzy, tak aby przynajmniej częściowo zniwelować ich straty.
Miasto odkupi towar od kupców, których dzisiaj przy cmentarzach nie ma w Bytomiu wcale. Kwiaty zostaną rozwiezione przez miejskie służby i trafią na zapomniane groby lub nekropolie znanych mieszkańców. Podobną akcję zaproponowały Katowice. Miasto czeka na zgłoszenia od handlarzy.
Żebyśmy mieli możliwość właśnie odkupić od nich te rośliny. Oczywiście my głównie będziemy skupować od nich chryzantemy, tak, te kwiaty powiedzmy typowo wykorzystywane w tym okresie. I docelowo one mają trafić z jednej strony na wszystkie miejsca pamięci, pomniki na terenie Katowic, z drugiej strony część prawdopodobnie będziemy również chcieli zasadzić na naszych terenach zielonych.
Do tej pory w Katowicach zgłosiło się tylko kilku przedsiębiorców, natomiast w Bytomiu szacuje się, że zainteresowanych taką pomocą może być nawet sto pięćdziesiąt podmiotów. Handlarze, żeby odsprzedać swoje kwiaty, muszą odprowadzać podatki w tych miastach.
Symboliczne nekrologi zniczy na bramie cmentarza w katowickiej Ligocie to akcja studentów Śląskiego Uniwersytetu Medycznego.
Palimy znicze dla wszystkich tych, którzy zginęli w walce z pandemią, zarówno dla lekarzy, którzy umarli z powodu braku środków ochrony osobistej w szpitalu, jak i dla pacjentów, którzy umarli czy to z powodu koronawirusa, czy z powodu chorób innych, które nie mogły być leczone w szpitalu z powodu braku miejsc w sytuacji, jaką mamy dzisiaj.
To nie tylko gest solidarności z rodzinami zmarłych, ale także forma protestu, bo studenci sprzeciwiają się sytuacji, która od lat panuje w ochronie zdrowia.
Ta zapaść systemu ochrony, o której było mówione od dawna, a szczególnie w ostatnim pół roku, no to właśnie się dzieje na naszych oczach i no i to jest taki nasz po prostu krzyk nad tą konającą ochroną zdrowia. I, i my jako studenci chcemy wesprzeć lekarzy i, i rezydentów.
Zdaniem studentów sytuacja w polskiej ochronie zdrowia jest tragiczna. Brakuje miejsc w szpitalach, karetek, lekarzy i pielęgniarek na oddziałach. Rosnąca w błyskawicznym tempie liczba zachorowań na koronawirusa może spowodować, że będzie już tylko gorzej.